Gmina przyjazna inwestorom, mieszkańcom i turystom. Taki tytuł nosiła konferencja w Pałacu Goldsteinów w Katowicach zorganizowana przez Forum Biznesu. Konferencja poświęcona była bieżącym zagadnieniom dotyczącym samorządów, wskazaniu pozytywnych przykładów działań, wymianie wiedzy i doświadczeń, promocji gmin przyjaznych inwestorom, mieszkańcom i turystom. Podczas konferencji wręczono dyplomy laureatom programu Przyjazna Gmina, realizowanego od 4 lat pod honorowym patronatem Ministerstwa Rozwoju Regionalnego.
Taka gmina otrzymuje tytuł przyjaznej gminy. Jest to potwierdzenie jej osiągnięć, zasług. Podczas procesu oceniania formularzy, zgłoszeń takich gmin bierzemy pod uwagę wykorzystanie i zasobów naturalnych, i zasobów ludzkich w danej gminie, położenie oczywiście tego, jak gmina sprzyja rozwojowi mieszkańców, jak troszczy się o zarówno młodzież, dzieci, pracowników różnych firm, a tak samo starszych osób.
Tytuł zdobyło 17 gmin, w tym miasto Katowice. Certyfikaty laureatom wręczali Aleksandra Gajewska, wicemarszałek województwa śląskiego, Anna Biszkowiecka, redaktor naczelna Forum Biznesu oraz Tomasz Kaczorowski, dyrektor Południowego Regionalnego Oddziału Korporacyjnego PKO Banku Polskiego. Wyróżnienie dla Katowic odebrał wiceprezydent Katowic Michał Luty.
Trzeba powiedzieć, że jest przyjazne i dla mieszkańców, którym poprawiają się tutaj warunki życia, którzy mają lepszy transport obecnie, jest nowy dworzec kolejowy, kultura w mieście się rozwija, liczne festiwale i ogólnopolskie, i międzynarodowe. Było to zawsze miasto jednak studenckie, tak? Uniwersyteckie, to nadal ta tradycja jest zachowywana. No i przede wszystkim inwestorzy, którzy są tutaj ściągani, którzy sami tutaj próbują rozwijać swoje firmy, inwestują. Są to firmy polskie, są to firmy zagraniczne. No wydaje mi się, że poziom życia tutaj się poprawia.
Bytom jest miastem z historią dłuższą od Krakowa, o wielkim potencjale jeszcze w latach 80., 70. poprzedniego wieku, był jednym z głównych ośrodków życia gospodarczego nie tylko w skali województwa, ale również kraju. Chciałbym, żeby powoli zaczął uzyskiwać utracone miejsce na mapie gospodarczej kraju i regionu.
Jest to jakiś sukces, który w tej trudnej chwili, kiedy na całym świecie, no co jest, kryzys, mamy możliwości rozwoju. To jest ważne.
W tym temacie, o którym rozmawiamy, rozwój turystyki, to Kraków jest niezaprzeczalnie liderem ogólnopolskim. Mamy 9 milionów turystów każdego roku, więc te cyfry świadczą naprawdę, że miasto się rozwija doskonale turystycznie.
Z tego, że jesteśmy właśnie tutaj w tym gronie nagrodzonych gmin, samorządów, Przyjazna Gmina, bardzo się cieszymy, ponieważ to świadczy o tym, że starania samorządu, starania moje jako wójta gminy przynoszą efekty i zostały docenione.
Data konferencji była nieprzypadkowa. 27 maja obchodzony jest w Polsce Dzień Samorządu Terytorialnego, upamiętniający pierwsze wybory samorządowe z 1990 roku.